Witam, kolejny dzień. Dziś wylądowałem na plaży, na plaży kąty, kąty rybackie. Pierwszy sygnał to jest puszka, właśnie idę ją wyrzucić. Nie wiem, może Bogdan dojedzie, może nie. Także szukamy do pierwszej konkretnej znajdki. Spodziewałem się puszki po piwie, ale jest polmos. Także bardzo głęboko był. Jestem z żoną. Żona poszła gdzieś pospacerować. Potem wróci, usiądzie sobie. A ja jakaś folia. Odważni się kąpią. No co, lecimy dalej. Słyszycie to? O, znajduje się tutaj jakieś prowizoryczne wejście, czy ławka. I co tu znalazłem? Pięć ziko. Proszę bardzo. Pięć ziko. Coś tu jeszcze jest? Nic więcej nie ma. Chociaż. O, nie. Pięć ziko jest. Idziemy dalej. I D. Tak na pięć złotych, ale bardzo głęboko. O, kabel, drut. Zobaczcie. Tym razem mamy kabelek czegoś. Nie wiem czego, może pies pogryzł. Mieli powerbank tutaj, radia słuchali. Zabieramy. Lecimy dalej. Byłem pewny, że to puszka, bo tak biło I D dwadzieścia dwadzieścia dwa. Jakiś śrubunek czegoś z uszczelkami. O, ciekawe. Ciekawe, do innej przegródki, do przegródki ciekawe, tak zwanej. Coś tu jeszcze jest? Nie, co to tak biło? Ale tutaj coś jest. pięćdziesiąt groszy.
Tak jakby I D trzynaście. Gdzieś tu wykopałem. Myślicie? Co tu będzie? Coś? Nie, to jednak kapsel. Kapsel. Nie tu. Tu. Tym razem kapsel. Długo, długo nic. Przeszedłem tu ten cały kawałek. Czysta plaża, kapsli też mało. I wreszcie I D dwanaście. Złotóweczka. Rocznik dziewięćdziesiąty czwarty. dziewięćdziesiąty czwarty. Coś tu jeszcze? No nie. Idziemy dalej. I D szesnaście. Oczywiście moneta, ale bardzo, bardzo zniszczona, pewnie jeden grosz. Ale ładnie biła. Lecimy dalej. No i proszę. Kolejna złotóweczka, bardzo głęboko. Rocznik nie widzę. Ojej, ojej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Grosz do grosza będzie kokosza. Ania. Pić się chce, nie? Bardzo głęboko i długo leżało. pięćdziesiąt groszy. Ładnie się wyczyszcza. Jest pięćdziesiąt groszy. I tak, jest kolejna monetka. Coś tu jeszcze? Nie. To zasypujemy dołeczek. Nie jest źle. Nie jest źle. Lecimy dalej. Kolejna monetka I D dwanaście. Też długo leżało. Jest kolejne pięćdziesiąt groszy. A już, już jestem tutaj przy tym jachcie. Żona już się tam pomału będzie zbierać. Za piętnaście minut jeszcze tu pochodzę chwilę i zbieramy się na obiad. Potem na inną plażę. Proszę bardzo, ale jest. Nie jest tak źle, już pewnie ponad siedem, prawie osiem złotych. Lecimy dalej. Starczy tej plaży.
Śmieci trzeba wyrzucić. To dźwigać. O. O. Tu dzisiaj zarobiłem. Teraz zobaczymy. Plaża Kąty. Co my tu mamy? No proszę. pięć, sześć, siedem, osiem złotych. I to nie wiem, będzie jeden grosz pewnie albo coś. Ale osiem złotych jest na tej plaży. Nie jest tak źle. Jechaliśmy z żoną na obiad. Tutaj pochwalona przez moich naszych takich dobrych znajomych właśnie ryby u Basi. Zobaczymy, czy jest naprawdę dobre. Można na zewnątrz, można w środku. Trochę jest. Obiadek zamówiony. Piwo zamówione. Proszę bardzo. Czekamy. Jesteśmy numer trzydzieści osiem. Wygląda apetycznie. Ania, ty masz z koperkiem.
Mhm.
Hmm. Jak zjemy, to damy recenzję. Ryba zjedzona. Ania też. Ania, pyszne było?
Pyszne.
No niech będzie. Pyszne. Polecam. Co to jest? Jak się nazywa ten bar?
U Basi.
Bar u Basi. Ryba u Basi, bar u Basi. Obiad zjedzony. Nie, nie macie pojęcia, jakie lody są w Sztuto, Sztutowie. Mm. A gałki ogromne. osiem złotych kulka. Ale teraz wylądowałem na plaży w Stegnie i dzisiaj mamy z żoną Dzień Dziecka, dlatego sobie tak hulamy tutaj. Idę poszukać to, co Bogdan nie znalazł. Może ja znajdę. Oczywiście dzisiaj i w Stegnie, i w Kątach skorzystaliśmy z bezpłatnych parkingów. Teraz też udało mi się tam gdzieś zaparkować. Nie będę płacił. Bogdan mnie nauczył, żeby nie płacić. No to nie będę płacił. Daleko nie było, mam chyba dwieście metrów od tutaj dotąd, a potem spotkamy się na plaży. Ludzi mnóstwo, ludzi mnóstwo.
Jest godzina siedemnasta czterdzieści. To sobie z godzinkę, półtorej pochodzę. Na plaży nie ma aż tyle, także tłoku. Komu nie będę przeszkadzał. A tu zrobili pomost. Uuu, nie widziałem tego pomostu. Dlatego było zamknięte przez jakiś czas. Taras widokowy. Chodzi Bogdan czy nie ma? Jest Bogdan czy nie ma? Ktoś tam chodzi. Ale to nie Bogdan. No dobra. Detektor się uruchamia. Trzeba włączyć Bluetooth. Mm. Jeszcze raz. Ale to nie tu. Dobra. Bluetooth to w legendzie się włącza. Tutaj, a tutaj jest. No okej. Tak, włączamy słuchawki. I lecimy. Zostało mi może z pół godziny chodzenia i taka chmura idzie. A dzisiaj jest alert pogodowy na grad. Także szybka akcja i do samochodu. Pierwsza monetka. To jest dwadzieścia groszy. Zaraz na wejściu. Bardzo fajnie. Coś jeszcze? Nic tu więcej nie ma. Zakopujemy. Jedziemy dalej. Kolejny sygnał. No taki monetkowy raczej. Włączę się. I proszę bardzo, dokładnie się zapowiadał się złoty. dwadzieścia złotóweczka w zasadzie odeszło od tego metr od tego. Coś jeszcze? No, bardzo, bardzo się zaprzyjaźniłem z Equinoxem osiemset. O, widzę Tomka. Poznajecie tego pana? Poznajcie tego pana. Kolega po fachu. Cześć Tomek.
Ja.
Wracasz?
Ja na...
Zobacz, co się dzieje.
No wracam dlatego, bo my na Dzień Dziecka tam.
No.
Żona tam młody już stoi.
Ten świat jest mały, nie?
Ja cię z daleka już widziałem.
A, dopiero wszedłem, bo ja byłem w, w tym, w kątach.
<laughs> Tu też jakiś jeden łaził przed chwilą.
Tu chodzi tam Bolek jakiś.
No.
Nie to.
A przed nim jeszcze jeden szedł.
No, na razie.
<laughs>
To powinno być pięć złotych. Powinno, no i zobaczcie, pięknie. No spójrzcie. Normalnie jestem pod wrażeniem. Także warto było tu jeszcze przyjechać. Trzeba będzie szybko działać z tego względu, że za chwilę będzie padać. A dzisiaj alert pogodowy nas nie rozpieszcza. Lecimy dalej. Będę pomału się zwijał. Zobaczcie, co się dzieje. Idę w kierunku wyjścia. Nie chcę, żeby złapała mnie ulewa. Uuu, będzie się działo. Chodzę, chodzę takim szybkim krokiem. Na razie sześć złotych dwadzieścia groszy. Jestem może niecałe pół godziny tutaj. I proszę, jeszcze wpadło dwadzieścia groszy na koniec. Idę sobie. Proszę bardzo, świeżeninka. Lecimy dalej. Tym razem taka duża podkłada. Cyk. Lecimy dalej, do wyjścia. Fajrant. Śmigamy do domu. Weekend się skończył, jestem wam winien podsumowanie z tego całego weekendu, z całego wypadu. A więc oto co tutaj znalazłem. Tu jest, jak byłem z Bogdanem, to są okulary, łyżeczka, pięć, siedem, osiem, osiem złotych, dziewięć pięćdziesiąt. dziewięć pięćdziesiąt plus taki, jak to pokazać, moment, opa, plus taki pazury kościotrupa, pierścionek, pierścionek, łuska od naboju, a jakiego nie wiem, może wy będziecie wiedzieć. Na pewno nie jest to od Mausera.
To jest plaża Jantar. Jantar i plaża Sztutowo. O tak. W Jantarze było trzy złote. trzy złote. A w Sztutowie było już sześć sześćdziesiąt. I ten, ten pierścionek, łyżeczka, okulary. I teraz dzisiaj wypad. To jest kąty rybackie. siedem osiem złotych w ciągu półtorej godziny. I tu jest w ciągu czterdziestu minut w Stegnie. czterdzieści minut, ponieważ pamiętam, czy to było tu, czy tu, ale to jakiś śrubunek, podkładka i tutaj jest sześć złotych czterdzieści groszy. Summa summarum mamy, mamy sześć, osiem i sześć, czternaście, czterdzieści, czternaście i trzy to jest siedemnaście, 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 dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery złote równo, bo tu jest czterdzieści groszy, tu sześćdziesiąt groszy, dwadzieścia cztery groszy, dwadzieścia cztery złote za ile? Dwa dni. Dwa wypady. Wczoraj i dziś. Bardzo dobry wynik moim zdaniem. Bardzo dobry wynik. Kochani, jak się podobało, to już ten film będę kończył, będę go jutro, jutro obrabiał. Jak się podobało, pewnie to dajcie łapkę w górę, wrzućcie jakiś komentarz yy, i subskrybujcie. Subskrybujcie i do zobaczenia. Jeszcze będzie się działo.